Coraz więcej informacji na temat Mistrzostw Świata oraz Igrzysk Olimpijskich. Poznaliśmy rozkład na koszyki podczas losowania, które odbędzie się 5 grudnia w Waszyngtonie o godzinie w okolicy 18. Mianowicie i nie jest dobrze dla Polski. W pierwszym koszyku znajdują się takie reprezentacje jak Kanada, Meksyk, Stany Zjednoczone, Hiszpania, Argentyna, Francja, Anglia, Brazylia, Portugalia, Holandia, Belgia oraz Niemcy. W drugim koszyku Chorwacja, Maroko, Kolumbia, Urugwaj, Szwajcaria, Japonia, Senegal, Iran, Korea Południowa, Ekwador, Austria oraz Australia. W trzecim koszyku natomiast znajdują się takie reprezentacje jak Norwegia, Panama, Egipt, Algieria, Szkocja, Paragwaj, Tunezja, Wybrzeże Kości Słoniowej, Uzbekistan, Katar, Arabia Saudyjska oraz RPA. W czwartym koszyku, czwarty koszyk głównie składa się z nieznajomych reprezentacji, niewiadomych, ponieważ jest to Jordania, Republika Zielonego Przylądka, Ghana, Curaçao, Haiti oraz Nowa Zelandia. <clears throat> A poza tym również mamy aż 6 reprezentacji, które dopiero dowiemy się o nich w marcu. Tak, jest to play-offy A, play-offy B, play-offy C, play-offy D, play-offy 1 i play-offy 2, organizowane przez FIFA te ostatnie, wcześniejsze przez UEFA. W pierwszym no to są Włochy, Irlandia Północna, Walia bądź Bośnia i Hercegowina, B. Ukraina, Szwecja, Polska, Albania, C. Turcja, Rumunia, Słowacja, Kosowo, D. Dania, Macedonia Północna, Czechy, Irlandia. W playoffach 1 organizowanych przez UEFA Demokratyczna Republika Konga, Nowa Kaledonia bądź Jamajka, a w playoffach drugich Irak, Boliwia, Surinam. Również to nie jest ostatnia taka niedobra, a zła bym nawet powiedział, informacja dla Polaków, a mianowicie Szwedzi zaoferowali organizację półfinału w Sztokholmie albo innym szwedzkim mieście Ukrainie, co oznacza, że finał najprawdopodobniej również będą musieli zagrać w tym samym miejscu, jeśli wygrają. Taką pozytywną mniej więcej jest to, że Dawid Kownacki powraca po kontuzji. Nie jest on oczywiście aktualnie jednym z podstawowych, ale jest to jakiś plus oraz będziemy się ubiegali o Igrzyska Olimpijskie 2040 w Warszawie, oczywiście letnie. Wcześniej Polska ubiegała się w 2006, 2022, 2000 i również 2030. Póki co na razie nic nie wypaliły, te pierwsze 2022 i 2006 to Zakopane, a 2030 Karpacz plus Czechy. Strategia polega na strategii rozwoju polskiego sportu do 2040 roku, a nazywa się Strategia Rozwoju Polskiego Sportu 2040, który między innymi popiera Trzaskowski, prezydent Warszawy, więc może to również dopełniać jako rozbudowa PGE Narodowego pod organizację finału Ligi Mistrzów, więc może to będzie współpracowało, może nie.